Jestem taka zła i sfrustrowana. Się strasznie popłakałam przez telefon, bo nie rozumiem, jak można po prostu tak traktować innych ludzi. Istnieje lek, który może uratować drugiemu człowiekowi życie, ale muszą wymyślać kwoty z dupy 14, 20, 50 milionów, nie wiadomo ile. Tyle jest dla nich warte wasze życie albo życie waszego dziecka. I wkurwia mnie to strasznie i nie chcę tego, nigdy tego nie zrozumiem, dlaczego firmy farmaceutyczne, no wiadomo, biznes, tak? To wszyscy wiemy, ale czemu trzeba być aż takim po prostu człowiekiem, żeby tyle kosztowało czyjeś życie? I ja wiem, że to jest praca człowieka, że to jest szpital, że to coś tam, że rachunki, ale uwaga, według mnie w Stanach Zjednoczonych te kwoty są absurdalne. Mnie kiedyś zabrała karetka z planu zdjęciowego, jak mieszkałam w Stanach i byłam w Seattle w stanie Washington. Zabrała mnie karetka, bo zemdlałam i miałam jakiś tam atak. Zabrała mnie karetka. Byłam parę godzin w szpitalu, porobili mi badania, po czym mnie wypuścili i powiedzieli, że miałam atak paniki. Nic innego. Rachunek był ponad 30 tysięcy dolarów, bo ja nie kupiłam wtedy ubezpieczenia, jakoś nie odnowiłam go, bo w ogóle nie chodziłam do lekarza, w ogóle nic nie robiłam, uznałam, że z dupy to bez sensu. Nie odnowiłam, dostałam rachunek ponad 30 tysięcy dolarów za to, że byłam w szpitalu. Udało mi się znegocjować do 14, bo powiedziałam, że jestem bezrobotna, bo miałam 18 lat. I mówię, że po prostu nie jestem nigdzie zatrudniona, więc jak ja mam 18-latka tyle zapłacić? Więc szpital na miejscu mi znegocjował do 14 tysięcy, bo możecie negocjować ze szpitalem, jakbyście nie wiedzieli w Stanach. To jest taki absurd w ogóle. I jeszcze mi to rozbili w ogóle na raty, więc i się tak zastanawiałam, co takiego się wydarzyło. Zabrała mnie karetka, która jechała 15 minut, włączyli sygnał, za włączenie sygnału tam było 1000 dolarów. No a taki absurd go nie absurd. Zrobili mi podstawowe badania i w Polsce prawdopodobnie by to kosztowało, nie wiem, mniej, dużo mniej, ale też mamy NFZ, za który płacimy. Wiadomo, służba zdrowia jest jak jest, każdy może narzekać, niektórzy mniej, niektórzy więcej. Natomiast istnieje coś takiego, że jeżeli człowiek trafi do szpitala, no to po to płacimy ZUS-y. A w Stanach trzeba mieć ubezpieczenie. No i dlatego te kwoty są takie z dupy trochę. Natomiast też jakby nie zrozumiem tych milionowych, absurdalnych kwot.
Ale jeżeli powstrzymuje Was kwota, żeby uzbierać pieniądze dla Tymka, to uwierzcie mi, to
Bawimy się właśnie z Leośkiem i chcę Wam pokazać, bo ja mam absolutną obsesję na punkcie drewnianych zabawek i Leoś je też bardzo lubi. To nie jest tak, że dziecko tylko musi świecące, plastikowe jakieś... Zobaczcie, widzicie? On jest zachwycony. Jakieś te zabawki kupować. Ja teraz przesiałam bardzo dużo. Oczywiście są też takie, które on lubi, które grają i wiadomo, są plastikowe, ale zobaczcie, to taki z taką straż pożarną <laughs> znalazłam, jak mu buty kupowałam. I one są malowane nietoksycznymi farbami. Większość tych marek to są polskie, ta nie jest. To jest chyba Little Dutch, z tego co pamiętam. I tak, Little Dutch. Uwielbiam. Moja ulubiona firma Little Dutch dla dzieci. Mają dużo właśnie takich drewnianych, pięknych kolorów. W sensie zabawek i kolory mają neutralne.